Witaj! Wspaniałe wiadomości, jak zawsze. Budzisz się z hipnozy. Wibracje i struktury ego u wszystkich ludzi ulegają osłabianiu i upadkowi. Miałeś wiele ciał, przeżyłeś wiele egzystencji. W pewnych egzystencjach przeżyłeś, że byłeś zamordowany, zamordowana. Byłeś ofiarą morderstwa. Czułeś te uczucia, przeżywałeś całe zdarzenie. Jak się czuje, kiedy jest się ofiarą morderstwa. Byłeś też mordercą, tym, kto morduje kogoś. Czułeś, przeżywałeś całe zdarzenie z uczuciami, jak się to czuje, jak się morduje kogoś innego. Chociaż to były iluzje, ale ty czułeś i przeżywałeś to, jakby to była rzeczywistość. Struktury ego planują, co ty i każdy człowiek będzie przeżywał w swojej następnej egzystencji. Struktury ego planują i postanawiają wszystko, zanim nowe ciało stworzone przez wibrację ego zostanie połączone z twoją duszą. Wibracje ego stworzyły ziemię. Wibracje ego stworzyły wszystko, co jest i egzystuje na ziemi. Wibracje ego stworzyły swoje struktury we wszystkim, co jest i egzystuje na ziemi. Dlatego, żeby ten świat iluzji mógł istnieć i dlatego, żeby ludzie odbierali ten świat iluzji jako rzeczywistość, chociaż to jest tylko iluzja.
Jak śpisz w nocy, wydaje się tobie, przeżywasz, odczuwasz, że wszystko, co się dzieje we śnie, jest rzeczywistość. Jak się przebudzisz, myślisz, jesteś przekonany, czujesz, że to, co się dzieje teraz, po przebudzeniu, że to jest rzeczywistość. Ale cały czas znajdujesz się w takim samym stanie hipnozy i iluzji stworzonym przez twoją ego strukturę. Wibracje ego stworzyły strukturę w duszy człowieka. W duszy człowieka jest baza struktury ego. Do duszy człowieka łączone jest nowe ciało, z którym człowiek będzie przeżywał nową egzystencję. Struktura w duszy człowieka planuje, postanawia wszystko, co człowiek będzie przeżywał w następnej egzystencji. Struktura ego jest bazą wszystkich negatywnych uczuć, które człowiek kiedykolwiek czuje i przeżywa. Wibracje ego stworzyły strukturę w każdej komórce w twoim ciele. W każdej komórce w twoim ciele jest osobista ego struktura. Każda struktura w każdej komórce w twoim ciele jest połączona ze wszystkimi miliardami komórek i struktur w całym twoim ciele i każda struktura w każdej komórce w twoim ciele jest połączona Ze wszystkimi strukturami i komórkami u wszystkich ludzi na ziemi. Dlatego, żeby wszyscy ludzie bez żadnej wątpliwości wierzyli, byli przekonani o tym i odbierali, że Ziemia istnieje, że wszystko, co się dzieje na Ziemi, jest rzeczywistością, że wszystko, co ludzie przeżywają w swoim życiu, jest rzeczywistością. Chociaż nic z tego nie istnieje i są to tylko iluzje. Wibracje i struktury ego stwarzają u człowieka potężny stan hipnozy, w którym wszystko, co się dzieje, odbiera człowiek jako rzeczywistość. W świecie duchowym czeka człowiek na nowe ciało. W świecie duchowym, który jest siecią struktur ego, tam, w świecie duchowym planują i postanawiają struktury ego, co ty i każdy człowiek będzie przeżywać w następnej egzystencji. Żeby ludzie odbierali świat iluzji jako rzeczywistość, stwarzają wibracje ego, węch, słuch, organy zmysłów, wzrok, dotyk, wszystkie organy zmysłów ważne są, żeby ludzie czując coś, patrząc na coś, słysząc, mając smak, węch, odbierali ten świat iluzji jako rzeczywistość. Struktury ego postanawiają w świecie duchowym, co każdy człowiek będzie przeżywać. Struktury ego mieszają wszystkie przeżycia u wszystkich ludzi, stwarzają różnego rodzaju relacje między ludźmi i scenariusze egzystencji, żeby każdy człowiek przeżył to wszystko, co inni ludzie przeżywają.
Dlatego ty i każdy człowiek przeżywał, że był ofiarą morderstwa. Przeżywał całe zdarzenie, uczucia, ból. Przeżywał, że był mordercą. Ty i wszyscy ludzie przeżywali, że byli mordercami. Przeżywali, co czuje morderca, jak zabija drugiego człowieka. Całe zdarzenie fizycznie i uczuciowo. Chociaż to są tylko iluzje i stan hipnozy, ludzie odbierają i czują to tak, jakby to była rzeczywistość. Każdy człowiek przeżywał, że był zgwałcony, był ofiarą gwałtu. Każdy człowiek przeżywał, że jest tym, kto gwałci. Każdy człowiek przeżywał, że był dzieckiem molestowanym seksualnie. I każdy człowiek przeżywał, że jest pedofilem, tym, który molestuje dziecko. Każdy człowiek przeżywał wszystkie przestępstwa. Każdy człowiek przeżywał, że był ofiarą kanibalizmu. Przeżywał, że był zjedzony. Każdy człowiek przeżywał, że był kanibalem, tym, co je inne ludzkie ciało. Wszyscy ludzie przeżywali wszystko. Takie iluzje stwarzają wibracje i struktury ego. Wszystkie uczucia z przeżyć, których ludzie nie pamiętają w swojej teraźniejszej egzystencji. Te wszystkie uczucia z przeżyć, które przeżyli w innych egzystencjach, znajdują się w ich bazie, w ich duszy, w ego strukturze, która jest bazą negatywnych uczuć. Dlatego ludzie często się źle czują. Czują niepokój, strach, przykre, potężne, negatywne uczucia.
I często nie rozumieją, dlaczego. Struktura ego w twojej duszy jest bazą wszystkich negatywnych przeżyć, uczuć, zdarzeń, które przeżyłeś, które w sobie nosisz, o których nie pamiętasz, ale które istnieją. Chociaż są iluzją, przeżywasz je jako rzeczywistość. Struktury ego planują, struktury ego postanawiają, dlatego żaden człowiek nie jest winny niczemu, co robi. Ludzie mają masę różnych uczuć, jeżeli mają do czynienia z przestępcami, jeżeli jest ofiara morderstwa. Ludzie mają w sobie uczucia i czują wiele uczuć, mają i przekonań, myśli, wypowiedzi, debat, dyskusji związanych z morderstwem na temat ofiary morderstwa oraz na temat mordercy. Ten, kto wykonał morderstwo, też ludzie mają w sobie i noszą i wypowiadają masę różnych przekonań, debat, dyskusji, uczuć. Dlatego mają ludzie te uczucia w sobie, że oni też przeżyli to samo. Oni też byli ofiarą morderstwa. Oni też byli mordercą. Ale wibracje ego i struktury stworzyły stan hipnozy, w którym ludzie tego nie pamiętają, tylko czują ból. Wibracje ego i struktury ego ulegają upadkowi, ponieważ wibracje ego stworzyły ziemię, wibracje ego stwarzają ludzkie ciała, wibracje ego stworzyły główną strukturę w twojej duszy, gdzie są zakodowane wszystkie negatywne uczucia, wszystkie przejścia sprawiające ból. Dlatego Jak wibracje ego i struktury ego przestaną egzystować, przestanie ziemia egzystować, bo jest iluzją. Przestaną ludzkie ciała egzystować, gdyż są iluzją. Przestanie struktura ego w twojej duszy egzystować, do której wibracje ego łączą cały czas nowe ciała. Przestanie człowiek przeżywać, że się rodzi, rośnie, starzeje, choruje, umiera, zabija, morduje, kradnie, molestuje. Gdyż wszystkie te przeżycia i uczucia są iluzjami stworzonymi przez wibracje i struktury ego, które jednak człowiek w stanie hipnozy odbiera i odczuwa jako rzeczywistość. Nie istnieją żadne morderstwa, przestępstwa, wojny, katastrofy, ataki terrorystyczne we wszechświecie. Jesteś teraz obecnie w świecie iluzji, jesteś w stanie hipnozy, ale struktury ego ulegają cały czas osłabianiu, który prowadzi do ich upadku. Proces opisuje ego struktury. Opisywania i powtarzania opisów struktur ego osłabiają stopniowo cały czas ego struktury na ziemi oraz u ludzi, w ich duszach bazy struktur ulegają osłabianiu. Proces trwa. To jest zapowiadany koniec świata. Koniec egzystencji świata iluzji. Po upadku twojej ego struktury w twojej duszy przesuwasz się i dołączasz do rzeczywistości, w której sam postanawiasz, jaką formę egzystencji chcesz przejąć, w której sam postanawiasz, co chcesz przeżywać.
Wibracje ego ulegają upadkowi, dlatego Ziemia przestanie istnieć. Proces jest stopniowy i trwa. Budzisz się z hipnozy. Jesteś w procesie. Twoja struktura ego ulega osłabianiu. Pomału przesuwasz się do rzeczywistości, w której nie istnieje cierpienie, ból, katastrofy, morderstwa, ponieważ w bazie, w twojej duszy, tam gdzie jest ego struktura, są wszystkie negatywne uczucia, wszystkie zdarzenia, co przeżyłeś, zakodowane, które stwarzają często nieświadomy ból. Dlatego po upadku ego struktury nigdy więcej nie będziesz czuć żadnych negatywnych uczuć. Pomału przesuwasz się do rzeczywistości. Po upadku struktur ego każdy człowiek będzie czuł tylko pozytywne uczucia, radość, szczęście, bo to jest twoim prawdziwym wnętrzem. Przesuwasz się do rzeczywistości. Budzisz się z hipnozy. To, co najlepsze, wszystko przed tobą.